Dobrze, czyli pan, pan również, pan również twierdzi, że ta zgoda obecnie na segregację jest oczywiście.
Dlatego tak się za... I, a ja mam decyzję, oczywiście.
A ja tego nie sprawdzałem.
Proszę?
Ja tego nie sprawdzałem. Ja, nie, ja się odnoszę do...
No proszę pana, ale przepraszam, pan reprezentuje Urząd Miasta, tak?
No ale jest.
Ale to jest pani, która udzieli informacji panu.
Ale a nie...
No ale pan idzie, przepraszam, idzie pan na spotkanie z mieszkańcami, gdzie jest już drugie spotkanie i pan nie wie, czy taka zgoda jest, czy nie ma takiej zgody. Pan, pan prezydent przychodzi na spotkanie i mówi, że on jeszcze nie wie, czy powiedzmy
Ja z całą...
Mamy
yy, plan przestrzenny zagospodarowania pozwala, czy nie pozwala.
No właśnie wzięłam wycinek.
No proszę pana, to są rzeczy oczywiste.
Ja nie wzięłam całej.
Jeśli, jeśli ja idę na jakieś spotkanie, no to co, cokolwiek, jakieś, wie pan, szczątkowe wiadomości na ten temat yy, i, i to nas razi, wie pan, i
O, pani wie na pewno, prawda? Nasze <laughs> decyzje.
Ale to może...
stąd, stąd te niesnaski, że wy uważacie i wy twierdzicie, że wy nic nie wiecie, no.
Ale od służb pana prezydenta nie przyjechałem tylko ja. Może ja się najpierw przedstawię. Nazywam się Artur Ciecierski, jestem dyrektorem architektury i budownictwa Urzędu Miasta Ostrołęki. Ze mną jest główny specjalista Wydziału do Spraw Uwarunkowań Środowiskowych pani Maria Sierak i również są służb z Wydziału Gospodarki Komunalnej i Ochrony Środowiska e, pani Agata Klimon i pan
Agata Klimon.
Andrzej Brzezicki.
Andrzej Brzezicki i każdy z tych państwa w swojej dziedzinie będzie mógł udzielić pełnej informacji państwu. Dlatego tutaj pani Agata udzieli informacji odnośnie tego, czy jest zgoda, czy nie ma.
Ja tylko nie wzięłam. Mhm.
Jednym słowem zgoda jest.
Zezwolenie na zbieranie odpadów i
Jest zgoda?
Na segregację, na segregację.
transport. Segregacja jest.
Na
To jest
Jest w tej jednej
segregację mówię.
zbieranie.
decyzji.
A, wiem.
To jest w jednej decyzji.
Ja mogę, ja mogę wstępnie tak oświadczyć jedną rzecz, że myśmy powiedzmy w gronie mieszkańców zdecydowali, że bez względu na to, czy pan prezydent yy, podpisze, wyda zgodę, czy nie, nie wyda zgodę, będziemy się odwoływać aż do, do N S A, yy, jeśli chodzi o tę decyzję, bo dla nas jest to rzecz oczywista.
Bo zbieranie obejmuje magazynowanie.
Nie, nie wkłada się z, powiedzmy zakładu segregacji odpadów w osiedle, które ma ze dwa, ze trzy tysiące mieszkańców. Druga historia, nie wkłada się takiego, takiej działalności w sąsiedztwie, w sąsiedztwie, gdzie jest, gdzie są stacje ujęcia wody. To jest druga rzecz i chyba najważniejsza. No to
Ja nazywam się Grażyna Kamińska, jestem przewodniczącą Rady Osiedla Traugutta od dwa tysiące jedenastego roku. Proszę Państwa, to spotkanie, które dzisiaj jesteśmy, to jest na wniosek mieszkańców osiedla. Na spotkaniu w dniu siódmego stycznia mieszkańcy zawnioskowali, żebyście Państwo byli na takim spotkaniu tutaj wspólnie z Radą Osiedla i mieszkańcami, żeby zobaczyć, jak wygląda to rzeczywiście na tym placu ta praca. No, po obejrzeniu tutaj członkowie Rady i większość mieszkańców no myśli, że jednak y, To, co chce wybudować Veolia Zakład Usług Środowiskowych, będzie no, przede wszystkim dla jej pracowników to służyło ku dobremu, bo będą mieli lepsze warunki do pracy. Natomiast no, nie wszyscy mieszkańcy zgadzają się na to, mają inne podzielone zdania, ale zawsze tak bywa, że wszyscy mają podzielone zdania.
Jakie zarzuty najczęstsze pojawiają się?
Że będzie nieprzyjemne zapachy, że będą szczury, że będą, ale w sumie będzie to robione to, co dotychczas, tak jak Państwo widzieliście sami. I zapewnienia pani dyrektor to będą y, były takie, że to samo, co do tej pory, tylko w bardziej takich higienicznych warunkach dla pracowników.
Jakie dalsze kroki Rada podejmie w tej sprawie?
To znaczy będzie spotkanie Rady, wtedy uzgodnimy, tego nie mogę powiedzieć jeszcze. Natomiast wniosek, który się nasunął nam tutaj na dzisiejszym spotkaniu, to poinformowaliśmy panią dyrektor, żeby zabezpieczyć tą dzisiejszą siatkę, która zostaje tam często uszkadzana przez różne, czy dzieci, czy innych starszych. Chcemy, żeby taka pleksa była ogrodzona od tej strony, żeby było bardziej to niewidoczne tutaj ten plac, co się tutaj robi, jak dzieci będą się bawiły na placu zabaw.
Czyli placu zabaw ta pleksa, tak?
Tak, tak byłaby mile widziana.
Byłaby
No, pani dyrektor powiedziała, że będzie rozmawiała ze swoimi przełożonymi, także dziękuję bardzo.
Cokolwiek jest do transportu, to jest tylko to, co tu. To jest czyste już. No niestety.
A jak daleko to ma mniej więcej tutaj by wychodziło?
Proszę pana, tu jest dziesięć metrów, bo tu więcej nie da rady.
To z dziesięć metrów? Aha, no tak, bo i tak tu samochód musi móc objechać.
Jest w tą stronę, jest w tą stronę trzynaście na dziesięć, tak był wyliczony. Większy, nie ma, nie ma możliwości innej nawet.
Tak, tak, no bo nie przejedzie samochód.
W sprawie tutaj uwag mieszkańców co do naszej działalności.
Mhm.
Tak naprawdę to chcemy poprawić jakość tej pracy, którą tutaj robimy, na które mamy zezwolenia, decyzje, wszystko jest zgodnie z prawem. Przy sortowaniu selekty-, selektywnej zbiórki chcemy dostawić tylko namiot, tak jak tutaj, nie wiem, Państwo widzieliście, z drugiej strony, żeby zabezpieczyć to przed wszelkimi emisjami, żeby było lepiej dla pracowników, wygodniej, lepsze warunki.
Mhm.
To będzie polepszenie warunków, zarówno dla sąsiadów, jak i dla pracowników.
Mhm.
To wymaga, pomimo że to jest konstrukcja tymczasowa, nośna, natomiast ze względu na działalność, jaką prowadzimy, wymaga pozwoleń na budowę. I dlatego, no tutaj jak pan mi któryś z mieszkańców powiedział, że ja, skoro to jest konstrukcja nośna, to ja mogę sobie postawić i sama. No nie mogę, dlatego że naprawdę działam zgodnie z prawem. No postawienie namiotu to jest miesiąc czasu, ale pod warunkiem, że będę miała wszelkie zgody, decyzje i tak dalej. Wyjaśni się przede wszystkim ta sytuacja.
Czyli panu zależy na tym, żeby tutaj z mieszkańcami, tak?
Nie, na, pew- na pewno bez decyzji nic nie zrobię. Najwyżej będziemy się męczyć tak jak w tej chwili.